I'm sorry. We have to get out. Just run as fast as you can.
They're running away! Kill the sister! Run! Take the boy alive! You'll pay in the end!
You must protect him, Amicia.
Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku gry Plague Tale Innocence. Tutaj kończymy sobie dokładnie w tym samym momencie co wcześniej i daję się troszeczkę ogólnie głośniej do porównania do wcześniejszego odcinku, po to, gdyż ponieważ zauważyłem, że po gra jest dużo, jest praktycznie na samym poziomie gadania co ja, a ja jestem tak naprawdę też nie za bardzo cicho, troszeczkę się tutaj dajcie mi potem znać, czy to nie jest po prostu za głośno, żebym po prostu wiedział, jak to po prostu dostroić. Mam nadzieję, że to nie będzie dla was za głośno. Ogólnie z tego, że tutaj praktycznie nie ma dźwięku, tak się patrzę na wykresy, że ja to ogólnie jak gadam, to się wszystko przycisza, ale jest po prostu tak cicho, że po prostu gry nie słychać. No, praktycznie. Tylko lekkie zakłócenia. Dobra, zobaczmy, co jest tu w kościele.
Whoa. Why are there candles?
The candles are to show that you're thinking of someone.
Oh, can I light one?
If you want to, don't burn yourself.
Thank you.
No, powinieneś dwie zapalić. Świecek, to jest majątek w tych świecach, tak naprawdę.
For Mummy and Daddy.
Watch over them.
Chodź, młody, idziemy. Zobaczmy, co...
It's funny, the sound here.
There's an echo.
Hello!
Hugo, there might be people here.
Oh.
No tak, tutaj... Takie czasy, że lepiej udawać, nie tyle, że udawać, tylko po prostu nie zwracać na siebie uwagi. Nie oszukujmy się. Tutaj przy ołtarzu jest interakcja. Okej.
Forgive me for the evil I have just committed. I never...
Amicia, you're really squeezing me.
Sorry.
No. Oj. Ciężkie życie dziewuszki w 14.
Oh, a necklace.
It's a rosary.
What's it for?
Praying.
Can I use it to talk to Mommy and Daddy?
We'll do it together. A barricade.
Well, why have they done that?
To stop someone from getting in or out.
Okej, i jak ja pozbyć tej barykady? No, znaleźliśmy siarkę, znaleźliśmy alkohol, więc powinno się z tego sklecić coś pysznego. Nie ma wyjścia, no przecież nie będziemy cofać tego dzikiego tłumu. To tutaj, zobaczmy tutaj inne miejsce w kościele. Dobra, muszę sobie widzę z tego co widzę, może dać sobie mikrofon bliżej, bo <clears throat> jest ogólnie cicho, mówię w miarę tak spokojnie. Mój głupi mikrofonek nie chce mnie wykrywać poprawnie. Aha.
Hey, look! There's a broken window and a ladder.
Could be our way out.
Okay, i niech zgadnę, pewnie zając życie drabina się zawali.
Climb up.
I hope it doesn't break like the other one.
It won't, Hugo. Trust me.
Witraż zbity.
Amicia, there's someone there.
Children, what are you doing here?
Father, we need help.
Leave! It's dangerous! You have no business being here!
Wait, please, it's important. We should go and talk to him.
No ostrzegł. Ja bym raczej posłuchał ostrzeżenia i bym po prostu uciekł.
Is he the one who knows where Laurentius is?
It has to be him. It has to.
Oh, they've broken everything.
What's going on here?
Perhaps they're building bigger beds?
I don't think that's it.
To bardziej wygląda jak aby tutaj byli chorzy. Materiały.
I know that smell.
Medicinal herbs. The monks must have put them in the water to purify themselves. Mother used to do the same.
Zioła lecznicze, no próbowali no. To bardziej wygląda, jakby to były całe kąpiele z ziół. Okej, zobaczmy, co tutaj jest pozostawione. Letra.
Flowers. They're so pretty.
They're carnations. We had some in my herbarium, but those ones are prettier.
Hugo, we have to keep moving.
Wait, wait, come here.
What?
It will protect you, and is pretty too.
Oh, all right.
Now we can go.
Thank you, Hugo.
You're welcome.
Gwoździka. Tutaj widzimy grób, jeden, drugi. Budowane chyba te groby były kopane na bardzo szybko. Kolejne tutaj. Oj, co to się stało? Materiał i to chyba jest dalsze przejście, więc sobie skoczmy tutaj. Tak. Może uda się coś skraftować potem, zobaczmy. Ulepszenia. Sporo brakuje. Jest tutaj mnich.
Father.
You again. I told you to leave.
Just a moment. Just a...
You have no idea. Leave while you still can.
Please, someone has to help us. Do it for him at least.
The Robert de Rune, coat of arms.
We are his children. We are looking for Laurentius, the doctor. Do you know him?
Yes, yes, I know him. And I know he used to look after your family. He spoke of you. I am Father Thomas. Your presence here is not a good sign.
The Inquisition. They came and they...
I can imagine. But what is happening here is far worse. You must leave immediately, or you will die.
Father, the villagers wanted to kill us.
Oh, they're mad, they're mad. Oh, Laurentius, Laurentius. No, I cannot leave the church, but an exit through the crypt of the Three Saints. It may not be too late. I shall try to put you on the path to Laurentius's farm, but after that, may God watch over you.
On chyba też jest chory.
All seems calm for the moment. Come.
Above all, be sure to stay in the light.
Father, why are there crosses on the village doors?
Co?
Is it really the plague?
It started with bites during the night. Then the sickness spread. First in families, then to everyone. Fever, boils. People started dying. And when we finally found out where it came from, it was already too late.
And where did it come from?
We're nearly there. Brother Morel should be here. We are the last two remaining. Brother Morel, stay here. Brother Morel! Brother?
What is the matter? Father?
O nie, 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 nie.
No.
No! Quick! The light!
Father, no!
The light!
Ja pierdzielę. Co to jest?
You stay close to me.
They ate him, Amicia! They ate him!
Where did they come from?
To bardzo szybko.
How can there be so many of them? Protect us.
They're everywhere!
The light! They're scared of the light!
Ja pierdzielę.
It's a nightmare.
We have to get back outside, Amicia!
I know! Keep
Niekończący... Aha.
It's a monk. The other brother.
Zżarły go do połowy.
We're going to have to climb up. I'll have to put the torch down.
No, please!
Calm down. There's a torch holder. We'll still have light.
But then what?
We'll find something.
Ciekawe, czy to coś podobnego faktycznie się działo, że kurczę takie...
I don't understand why there are so many of them. Fire. We need some fire. The wood will burn quickly.
Okej, mamy patysia.
We have to hurry.
Go away! Shoo! Go away!
Potem gasną.
Calm down, Hugo.
Aha, czyli patykami
The light will protect us, all right?
All right.
mamy tymczasowy tego świata. O Jezu, one aż...
So that's their plague. Rats. The priest spoke of a way out through the crypt.
Ja pierdzielę. Okej.
Amicia, the three statues!
The crypt of the Three Saints. It's the exit the father spoke of. Oh, we have to find another way.
No to kurde. Tutaj, tędy.
Come on, I'll help you. Right.
Okej. O. To jest? Skała. No, to się zawsze przyda. Okej. A. Więc mamy tutaj...
Up there, Amicia.
I should be able to knock it down.
They've eaten them all.
Try not to look. We can't do anything for them now.
Ja pierdzielę.
It's horrible.
I know. Come on.
One dosłownie ich zeżarły. Szczury potrafią być aż tak bardzo wygłodniałe, żeby tak ludzi zeżreć? Dobra.
You go first.
Chodź mały na górę.
All right.
Bo tam jest kurde ciemno. No niby dzień, ale w takich miejscach, w takich monastyrach, zamkach tam cały czas jest ciemno. Wbrew pozorom. Okej. I mamy. Pyk.
Right, we'll pass at the same time.
Zobaczmy, co tutaj jest jeszcze. Góra. Dobra, będzie do ulepszeń. Paretra. Dobra. Widzę, że będzie taki dosyć ciekawy element arcade'owy tutaj. Że będzie się bardzo,
I'll go first.
Uh-huh.
bardzo szybko... No i trzeba będzie dobrze wyliczyć. Wszyscy mnisi dosłownie zeżarci. A, czyli tutaj nas jedzą.
They're making too much noise. Too much noise.
Okej.
Hugo, calm down.
A bym stamtąd spierdział nawet na czworakach. Dobra, mamy... Aha, i narzędzie mamy. A czy ja jeszcze potrzebuję narzędzia? Dobra. Że mam 12 materiałów każdego rodzaju. Okej. Okay. Dobra. Przyda się sakiewka.
Huh. This should make things a little easier.
Ciekawe, czy jeszcze właśnie dla jej brata będzie. Dla jej brata będzie...
No rats. Oh no, no!
Mhm. No raz.
Into the light, quickly!
I don't see any torches. How can we? What are we going to do?
A... Jedno żarcie.
That seems to keep them busy.
Are you sure?
Another hand should be enough. Come on.
Dobra, to mamy kolejne kawałki. Materiały. Okej.
Down there! The three saints!
We're getting closer to the way out.
Okay. A, bliżej, ale kurczę, szczurów też tak jakby przybywało tutaj.
All right, let's be careful.
Kolejny zjedzony biedak. Alkohol? Chyba cały alkohol to bym wypijał na miejscu.
We'll be safe if we go that way.
Tam mamy coś. Warto by to było.
Don't fall. Don't fall.
We won't fall. Hold my hand tight.
To jest kamyczek, siarka i... A. Mamy jedno mięsko dla nich. A ja chciałbym... Widzę, że tam jest pochodnia, więc może...
That torch.
There's a hole in the grating.
I'll lift this up. Can you get the torch?
Yes.
Okej. Albo unieść belkę, naciśnij kilkukrotnie Y. Okej. Jak ojciec jej pomagał.
It's heavy. Hugo, hurry up. Come on. Hmm?
Oh, no!
Are you all right?
Yes, stay where you are. The ground is rotten.
Amicia, how am I going to get back?
We'll find a way, don't worry. As long as you have the torch, you'll be safe.
But what about you?
We'll move together. That way, the light coming through the grating will protect me too. Ready?
Ready?
Here we go then. Slowly.
O kurde.
Very good.
Look, there's a hole. Do you want the torch?
Yes, there are too many rats on my side.
But where can I get through?
The hole behind you. That's the only way I can see. Go through there and I'll meet you on the other side.
Are you sure?
Just stop if you see rats. I'll be with you very quickly.
All right, but please hurry.
Okej, tam mamy do powieszenia, a ja tutaj widziałem kilka rzeczy, więc sobie przy okazji jeszcze... Się spaliły. Okej. Tutaj coś jeszcze. Gincie szatany. Szczury szatana. Tutaj coś jest. Jeszcze zobaczymy tam, gdzie jest tam to mięso. Przypadkiem nic nie ma. Te pochodnie są nieskończone na szczęście, więc to nie problem. Ja pierdzielę. <laughs> Hahaha, mam was. Ja pier... Prawdziwa plaga. Ciekawe, czy to jest prawda, że czy szczury z powodu głodu potrafią tak, kurczę, żeby aż ludziom do domu wchodzić, żeby, kurczę, faktycznie czegoś nie pać.
Quick now.
Amicia! Amicia, come quickly!
Hugo! What's going on? Hugo! Talk to me! Come on! Come on!
Okej. Okej, aha.
Yeah, up here!
Hugo, are you all right?
There were rats. I ran to the light.
Did they bite you?
No, I found a ladder, but there are rats down there.
I'll open a way through for you. We're going to get you down from there. Calm down, Amicia. He's fine. You're fine. Stay focused.
Okej, i spróbujmy tędy przejść.
Hugo, I have to get him down here.
Aha, czyli tutaj muszę go sprowadzić. Jak się rzuca patyk? Na B. Okej.
O, żebym to ominął. Saletra, kurde, dużo tutaj, jak na razie tutaj bardzo dużo znajduję tych, jak to się mówi, rzeczy. Dobra, muszę się teraz przedrzeć i rozpalić ognisko.
These twigs burn too quickly. I won't be able to keep them back long enough.
I have something for you.
Perfect, thank you.
Okej, dobra, tylko skąd ja wezmę teraz patychsia? Ja nie mam teraz jak rozpalić to. Bo raczej co ja mam tędy przebiec? Okej, to raczej tędy się nie trzeba, bo tędy nie tędy droga. Dobra. A, druga próba. Zobaczmy, czy te przedmioty tutaj się odnawiają, czy... Nie, muszę jeszcze zebrać. Dobra. Okej. Szybko, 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 szybko. Aha, czy ja mogę mieć w ręce? Mogę mieć tylko i wyłącznie jedno. Kurde, to hakuso. Ale ślepy jestem. Ślepam. Mogłem sobie od tamtego odpalić.
These twigs burn too quickly. I won't be able to keep them back long enough.
I have something for you.
Perfect, thank you.
Okej, tutaj mam. Ale teraz pytanie jest. To jest raczej będzie dojście na samym skrawku. Coś tu jest? Nie ma nic. W ogóle zauważyłem taką ciekawostkę, że jeżeli jest tak, że nie ma tych otworów, nie ma tych nor, to jest możliwość zabicia tych wszystkich szczurów w danym miejscu.
Ready, you can come down now. Sorry, I shouldn't have left you alone. It's too risky.
That's all right.
Ja mogę wejść? Nie. Jezu, kurde. Ludzie zjedzeni, objedzeni, kurde. Do kości. Resztki. Tych resztek tutaj też nie ma za dużo.
Myślę, że taki zapalony patyczek to kurczę daje marne światło i też, no też prawda, tutaj to my, tak, dla nas to jest marne światło, a dla nich to oni trochę więcej widzieli, byli bardziej przyzwyczajeni do takich słabych warunków oświetleniowych.
The crypt! Oh, thank you.
A?
We can get out of here now.
Yes, far, far away.
Okej. Okay. Sznurek, sznurek. I co tu mamy? Mamy tu jakieś narzędzie. Przydałoby się jakieś narzędzie. Halo. No do wszystkiego potrzebuję narzędzi. I co tutaj mamy? Torba z amunicją. <laughs> Można teraz zrobić, ale kurde, nie mam jak nawet. Jak to zrobić? Bo jednak potrzebujemy, tu mamy wszystko, a potrzebujemy narzędzia. No trudno. Po prostu będzie to jakoś, może mam nadzieję, że zaraz będzie. Ale to wszystko zobaczymy.
Go on, climb up. Oh, what's that on the ground?
Should we go anyway?
Yes, we've managed to get this far. We'll be fine.
Co to jest?
Just stay close.
To wygląda jakby zgniły. Co to?
What's that stuff on the walls?
I don't know.
Co to urwał jest?
They did that.
You think so?
Yes, we're in their nest.
So they're going to be even more angry?
Jeszcze bardziej, nie no, jeszcze bardziej złe. Nie no, szczury robią takie urwał, nie wiem jak to nazwać, takie jak to się wabi.
Amicia, we mustn't touch the walls.
Yeah. It's burning my throat.
Szybko, szybko, nie, nie, nie. A misia oczywiście tylko się nie żyje. Małego nie zdążyło zjeść, chociażby to było, no to troszeczkę nielegalne. Ale dobra, nieważne, i tak nie chciałbym zobaczyć, jak mały ginie. Dobra, niepotrzebnie po prostu. Tutaj trzeba iść od razu, bo to jest naprawdę daleko. Ale szczury robią takie siedliska, takie kurde, takie nory.
Amicia, we mustn't touch the walls.
Yeah. It's burning my throat.
Ja pierdzielę.
Over there! Light! We're there! We're there, Hugo! No! Run, Hugo! Run!
Szybko, szybko, szybko. Ja pierdzielę.
We did it. We did it. We did it. We...
Amicia, I want to see Mommy. I don't want her to be dead.
Hugo.
I want her to come back. Amicia, so we'll never be able to go back home?
No. It's too dangerous.
Are there rats there too?
Maybe... I don't know, Hugo.
I'm scared they'll find us when it gets dark.
We'll be safe with Laurentius. Come on.
Dobra, to będzie tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo dziękuję za waszą uwagę i mam nadzieję, że wam się podobają.
We better keep going if we want to get there before nightfall.
Że wam się podobają te odcinki i ogólnie ta historia, że ogólnie też ten głos jest bardzo fajnie nagrany. Zobaczymy. Mam nadzieję, że jest teraz wszystko już git okej. Ogólnie to jest na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam bardzo za poświęcenie mi uwagi. Zapraszam do pisania komentarzy, jeżeli macie jakieś uwagi, do lajkowania, subskrybowania kanału i ogólnie do oglądania tej serii, bo naprawdę gierka bardzo fajna i naprawdę ona była za darmo na Epiku i tak <laughs> sam ją właśnie ogrywam właśnie z Epika za Friko, więc no też radzę rzucić okiem na ten. I takie pytanko, jeśli chcecie, żebym przełączył język na francuski, żeby oni mówili w oryginale po francusku, a tylko napisy były po polsku, bo ponoć tą grę właśnie powinno się właśnie w ten sposób ogrywać, to napiszcie w komentarzach, zobaczę, co da radę zrobić. Więc to będzie na tyle i do zobaczenia w kolejnym odcinku.